Raz, dwa, trzy, miłość ma małego. Dobra, nagranie działa.
O ty chuju.
Dobra.
<laughs> Co ty chcesz osiągnąć?
Mavuikę, jak dobrze polosuję, to poproszę Mavuikę, kurde, na tego.
Dobra, słuchaj, wishujesz Genshin Impact, czyli chcesz się skupić do cna. Dobra, to już wiemy. Dobra.
No, aby poleciała. Jak poleci Mavuika na C3 albo na C4, to będę zadowolony.
Ja byłbym zadowolony, jakbyś mnie zdonatował w World of Tanks, ale to mniejsza później.
<laughs> Ciągnąłem i teraz będziesz czołgi napierdalał.
Kurwa, zdonatował.
No kurde, mać, co on ze mną zrobił, widzowie, naprawdę, jego trzeba skastrować za to, ale mniejsza później. Dzień dobry.
Czekaj, bo może jeszcze Madzia może wbije. Będzie trzeba poglądać.
Madzioszka!
C2.
Jakie kurwa ZW? Oh yeah, a jakie masz PT? Stój, jakie masz PT?
PT?
Duże.
PTSD, <laughs> jakie masz?
Mhm.
PTSD, kurwa.
4 chyba.
Nie, on PTSD nie bierze. PTSD nie bierze. Nie musi.
4. PT jest takie, że w ogóle.
3 PT.
A, w ogóle nie miałeś na niej. O kurwa. To zajebiście.
Dobra.
3 PT to było. 17.
Pierwszy jeden taki o.
I on tyle wishy nastukał w tydzień, czaicie?
No, jebany tryhard napierdalał.
To się nazywa, kurde...
Dobra.
Nie to co ty, Lucik, tam kurwa nie umiesz.
Lecimy po kolei. Będzie pewnie złoto.
Ja nie potrafię godziny przy jednej grze usiedzieć, ja się za szybko nudzę.
Będzie
Nie no, ty masz padaczkę, kurwa, masz dupa
złoto.
Ja mam...
cię swędzi.
No normalnie ja muszę w coś napierdzielać ciągle, a nie, bo jak tylko zacznie się jakiś World Quest na Open Worldzie i blokuje mi jakieś przejście, od razu mi się odechciewa, od razu chcę zmienić szybko grę, bo brakuje mi dopaminy.
Dopaminy.
No niech leci złoto.
<laughs>
No nie, fioletowy. <laughs> Kurwa mać.
Fiolet jest niepotrzebny.
Bo słuchaj, bo Genshin bierze pod uwagę, czy jest odpalony Discord i ekran i wtedy zaniża szansę, to tak to jest.
No właśnie widzę.
Odkryłeś krwawą historię Hoyoverse.
Kolejna zwrotka przynajmniej.
Oni tak robią.
A w ogóle teraz dojeżdżają Hoyoverse bardzo, znaczy Hoyoverse, Cognosphere, bo coś tam rząd Stanów Zjednoczonych dopieprzał się, że instrukcje tej gry są niejasne, że te mikrotransakcje w tej grze są za bardzo ukryte i teraz nakładają takie prawo, że od 16 roku do 16 roku życia dziecko musi prosić o zgodę rodzica, żeby coś tam kupić w grze. Czyli te kryształki na Wish chociażby, nie?
Teraz będzie 5 pojedynczych.
Jakby ja nie wiem, co im to da, ale spoko.
Teraz 5 pojedynczych poleci. Zobaczymy, czy może tego, a potem ostatnie 10 i trzymamy kciuki, by
I zobaczymy, czy
Także
poleciało.
wyleci.
jaja się dzieją w Genshinie teraz.
Lucik, włóż kciuki w dupę, to będzie plus 10.
Start.
Nie mam weny dzisiaj.
<laughs>
<laughs>
To fiolecik.
Znowu mama O!
Kurwa.
To będzie jeszcze jeden.
Znowu mnie mama opierdoli, że się dziwnie zachowuje przed kolegami.
Pojedynczy.
To nic nowego. To co ona jeszcze nie przywykła?
Jeden pojedynczy jeszcze będzie.
Nie.
Potem dycha. I zobaczymy, ile poleciało.
Ten dycha. Lecimy.
Czekaj, teraz powiem magiczne słowa, hasło. Mam ochotę na kota.
Ty się lepiej nie odzywaj, bo jak Madzia otwierała, kurde, na brońkę, to...
Jezu, oby wpadła ta Keqing. Ja pierdzielę, stary.
Chuj w dupę i na imię.
Dalej.
Chuj w dupę i na imię, Lucik, chuj ci w dupę i na imię. Jak poleci, kupić ci nakopię do dupy. Przyjadę tam i nakopię ci do dupy.
<laughs> Zapraszam.
Jest!
A! Jeszcze Keqing, jeszcze Keqing, jeszcze zwrotka, jeszcze Keqing.
Ja, jeszcze Keqing, na pewno.
Błagam.
Może będzie.
Dajcie ją. No kurde.
Nie.
Keqing.
Okej, Bennett, czy jeszcze będą trzy wishe.
O, Bennett. Bennett się przyda.
No nie no.
Ej, ale powiedzieć tylko tyle. Takie same nastawienie jak ostatnio.
Wiem, no jak ostatnio było. Właśnie miałem to mówić.
Bennecik.
Jeszcze będzie trzy.
Dawaj.
No i teraz musisz mnie zdonatować, bo ci dałem gwaranta.
Gwarancja, dobra, znowu wygrane.
<laughs>
Jaki gwarant, kurwa, to 50 milion.
Dobra, po wypłacie ja jednego czołga ci piątko kupię. Za tam, nie wiem, dwie dychy.
Kurwa. Nie no, żartuję, chłopie. To ja ci kupię po wypłacie.
TP10 Lewandowski.
Dobra, mamy.
Jaki Lewandowski?
Co, nie lubisz polskich czołgów?
C3.
Przynajmniej C3 jest.
No, masz te.
Yeah.
Masz teraz umiejętności więcej, możesz ten.
Więc
Brońka jest. C3 jest. To mi się podoba.
No, to ty narzekasz, Kasper, masz dobrze, jest dobrze.
teraz zauważyłem taki schemat, że każdy youtuber jest w chuj bogaty i to on zazwyczaj robi takie duże wishe. A w moim przypadku, w moim community, na moim podwórku, to ja jestem kurwa najbiedniejszy, moi widzowie mają C6, C4, C3. <laughs>
Bo ty jesteś, to jest na odwrót, stary, to jest logika, że...
Jestem biedak, Żyd, ja by tylko content na innych robić.
Dobra, zamknij mordę tam, mordo, dobrze, jesteś dobry chłop.
<laughs>
Niedługo mnie to nie interesuje, robimy razem content z Soulsów, bo ja kupiłem se 3 części. Także...
Najbardziej co będzie się wkurzył, to Damian, że go nie było na z tego. Na uszowaniu.
Kurde, content Soulsów Elden Ring jakbyś kupił, byśmy sam las...
No mam Elden Ringa, ty ruro jedna, dziadu, czekam na to, że zgodzisz na się granie, kurwa.
No to kurde, będzie grane.
Będziemy raka mózgu dostawać, jak będziemy ginąć od losowych bossów. Wiesz kiedy ostatnio...
Ja nie będę ginąć, ty będziesz ginął. <laughs>
No, bo kurwa, ty napierdalasz w tę grę cały czas, a ja ją odpaliłem ostatni raz pół roku temu, jak miałem swój stary komputer, kurwa. Teraz jak sobie kupiłem nowy, to kurwa mi inaczej się gra.
No i plus 10 do skill issue będzie.
Ta, skill issue, kurwa, ja zdechnę od tego jebanego rycerza stygny, jak będzie na początku. Pamiętasz, jak się z nim jebałeś? Chyba z 5-10 razy, kurwa, się na niego wypierdoliłeś.
Ja na chwilę znowu muszę zadzwonić.
No.
Dzwoń, dzwoń.
Dzwoni do Madzi. Prosi o wsparcie emocjonalne.
Przecież Madzia w domu jest.
Wiem, śmieję się.
Dobra, idę, bo Łukasz ten pedał jebany mnie woła.
Dobrze, pedałki. Pozdrów pedałka.
<laughs> Pozdrawiam tego pedała od ciebie.
Dobrze, super.
Ten, także do późna, trzymaj się mordo.
Spedalony pedał, na razie, hej mordo.
O ty kurwa, ty geju jeden.
Ech. Gejem nie jestem, ale z nimi bym to zrobił. Także ten, moi widzowie, tak to wygląda. Że po prostu, no. Jest jak jest. Jestem biedakiem. I żeruję na was. A wy mnie za to uwielbiacie tak pokryjomu, także uzupełniamy się, moi drodzy. Jak coś, to link w opisie. Możecie mnie zdonatować. Minimum 500 zł ustawia, żeby było milutko, przyjaźnie także. A tak serio to podam wam numer konta i bezpośrednio. Co wy na to?